Cześć, witam was bardzo w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Nozib i dzisiaj kolejny odcinek z Food Trucka Simulator. Na samym starcie zapraszam do poprzednich odcinków, jak ktoś nie oglądał tej serii. No i dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek. Nie pamiętam, na tym skończyliśmy generalnie, bo ja to nagrywam innego dnia zaś. No, w poprzednim odcinku mieliśmy włoską kuchnię, w pierwszym odcinku mieliśmy oczywiście amerykańską, ciekawe, czy dzisiaj będzie jakaś nowa.
New assignment should be available in the jobs tab, as always.
Zobaczymy, ale na razie o co chodzi. Przyjmij zlecenie na stacji paliw. A, mieliśmy, dobra, już pamiętam. Aha, muszę posprzątać stację paliw Joe'ego.
Let's see what they got.
Świetnie. Naprawdę mam co robić, widzowie, nie? Nie wiem, gdzie jesteśmy, nie wiem, co to jest za stacja paliw, ale weź myjkę ciśnieniową.
All of the surfaces you see, mainly from dust, but also from oil and tire stains.
A jeszcze chyba nie mogę. O, mogę! Wow!
These are a pain in the ass.
Świetna zabawa, widzowie. Dobra, to ja to umyję i jak skończę, to się widzimy.
You're goddamn right, buddy. I'm
75 years later.
100% 100 dolarów, no i prosta sprawa.
Go.
Dziękuję tutaj, chłopie.
Guess I'm done.
Ej, mam wrażenie, że ta mapa się ciągle zmienia. Nie, ja na przykład tego miejsca teraz znowu nie pamiętam, tej na przykład budowy. No to ciasto do pizzy do szafki, ser mozzarella również do szafki, potwierdź. Mega łatwo. 206 metrów do celu, czyli to, co widziałem, tylko mogę tędy przejść, chyba mogę.
Good now.
Ale czemu oni wyjeżdżają jak, nie wiem, oni są jacyś nie do. No i oczywiście, widzowie, jeśli będziecie chcieli więcej odcinków z Food Truck Simulator, zostawcie łapeczkę do góry, kto nowy na tym kanale, oczywiście subik z dzwoneczkiem. Okej, mamy tu jakieś jachty, mamy plażę, ładnie to wygląda nawet, tylko plaża taka mini strasznie, ale to mniejsza z tym. Ważne, że tutaj będzie się sprzedawało. O, tam jest park rozrywki. Ej, tu jesteśmy, ty. Ej, strasznie daleko się to wydawało, to jest mega blisko, dobra. Obym nic tutaj nie spaścił, ale raczej nie powinienem. Dzisiaj jestem gotowy na nowe zlecenia.
New customers, here I come.
Nadchodzę, dokładnie. Dobra, światło chyba... Albo nie, bo to jest tak ciemno, że chyba potrzebuję jednak światło. O Jezus, od razu mi musiałeś takie wydupcyć. Koleżko, ja tu rozgrzewkę jakąś liczyłem, bo to dopiero pierwsze zlecenie dzisiaj, nie? Dobra. Wszystko pamiętam, ej, wszystko pamiętam, jak szło. Słoik jest zamknięty, to ja mam otworzyć? O. <laughs> XD, słoik jest zamknięty, nie no fajnie. Dobra, to są ludzie tam krzyczą coś na plaży, a ja myślę, że to jest mewa. Plaster sera mozzarella mamy. Kurde, zostało mi to jeszcze, fajnie. Plaster grzyba, tego chyba nie będziemy mieli i nie mamy. Więc bierzemy grzyba i go po prostu ukroimy. Ile grzyba? Jednego grzyba i szyneczkę, dobra. Ja szyneczkę tu dam, a tą resztę sobie tutaj po prostu wsadzę, bo mi więcej miejsca zajmie. W sensie wypełni mi tą szafkę przynajmniej. Dobra, wszystko mamy tak jak trzeba zrobione? Tak, no to możemy już wsadzać tak naprawdę do pieca.
Ile tu mamy? Jeszcze się upie to jeszcze zdążę sos wyłożyć tutaj na tą pizzę. O Jezu, tu nic nie widać! Ale ten się błyskło. Wyjmujemy, wyjmujemy już. To jest gotowa pizza, przepraszam bardzo. Raczej się nie pomyliłem, mam nadzieję. Numer jeden, numer jeden. I co jeszcze w numerze 1 mamy to? Plaster sera mozzarella mamy. Aha, bo zaś ta pizza. No to muszę pokroić mozzarellę. Dobra, raz, dwa, ile potrzebujemy? 4. No to przynajmniej idealnie mi wyszło tyle, ile potrzebujemy. To chociaż tyle dobrego w tej pizzy. Bieremy, wsadzamy, pieczemy. Kolejne zadanie. Okej, to samo. Same pizze zamawiałem na tej plaży. Ja myślałem, że to będą hamburgery, no bo hamburgery chyba się bardziej opłaca tutaj robić moim zdaniem na plaży. W sensie ludzie raczej powinni woleć. No szybko, szybko kolego, tutaj się gotuj. Cyk, upieczone ciasto. Cyk, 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 cyk. Nie pomyliłem raczej nic. Oczywiście, że nie pomyliłem. 43 dolary, bardzo fajnie. Ile tu mozzarelli potrzebujemy? Jedną, proszę bardzo. Plaster pepperoni. Nie mamy plastra pepperoni, co nie? Okej, ja sobie tutaj przesunę na tacę, bo się nigdzie mi już więcej nie zmieści. Jedno i jedno ładnie i jeszcze chili. No to... Trafiłem? Nie trafiłem. Cyk. I to się będzie długo gotowało, więc ja tam się już teraz nie spieszę z tą drugą pizzą. Jestem w szoku totalnym, że jeszcze nikt nie chciał keczupu do pizzy. Ja bym pewnie chciał. Chrupiące ciasto mamy, jedno. Drugie. Ładnie. To bieremy zamówienie numer 2, żebym tutaj nie pomylił oczywiście. Dobra, dwójka też skończona i bardzo szybko nawet mi poszło moim zdaniem. Szkoda, że jest mało klientów, mimo że to jest plaża. Ale oni bardziej się chyba jachtami zajmują, żeby oglądać. Skończyłem na cebuli, czyli teraz pomidor. Pomidora chyba tu miałem, oczywiście, że tak. Pomidorek i grzyb. Grzyba też nie miałem czasem? Mam grzybka. To czemu go kroiłem wcześniej? Ale ja byłem jakiś ślepy najwidoczniej. Okej, kolejna pizza, gotowe. Powinienem umyć to, ale już mniejsza z tym. Dobra, mamy gotowe. Wyłączamy na razie. Cyk, cyk, cyk. Zamówienie numer 3, proszę bardzo. Wszystko dobrze zrobione, 21 dolarów. I tutaj mamy mnóstwo czasu, więc ja się nie spieszę. Mamy mozzarellę, teraz grzyba potrzebujemy. Grzybek, proszę bardzo. Szynkę sobie tutaj, szynkę w lodówce chyba trzymam. Oczywiście. Ale ładnie szyna pokrojona. Idealnie, ideolo. Czekajcie. Myślę, że mozzarellę mogę wyjąć, bo i tak zaraz coś zamówi, a tu bym sobie szynkę dał. Po co tą szynkę kroiłem teraz? Zwróciłem uwagę, przecież mam ją tutaj. Tutaj ją przecież miałem. Dobra, nie wiem. Muszę się skupić, muszę się skupić, bo tutaj niefajnie leci. Chili? Nie, mamy dobrze? Nie pomyliłem się z niczym? Nie pomyliłem się. I plaster cebuli.
Dobra, w końcu mi ta cebula schodzi, bo nie chciała w ogóle schodzić, nikt nie chciał kupywać. Cyk, ona chrupiące ciasto, więc teraz będzie... No mega długo to się gotowało, więc zdąży mi się wydaje tę pizzę zrobić. Dobra, mamy już dwa wolne miejsca, bardzo fajnie. Dobrze, że ktoś zamówi taką pizzę. I jeszcze plaster grzyba i zaraz będzie kolejne wolne miejsce. Mamy już jedną gotową, teraz to się robi? Dobra, to się zaraz zrobi, więc ja zdążę jeszcze powałkować oczywiście kolejne ciasto. Cyk. Zamówienie numer 4. Cyk, cyk, gotowe, ładnie. 24 dolary zysku. I teraz tak, co my tutaj mamy? Teraz robię drugie z tego co wiem. Tak, robię teraz drugie. Bekon do pizzy ktoś chce? Niesamowite to jest, naprawdę. I, o, właśnie mi się już skończyło piec. No bo było rozgrzane w sumie, więc się nie dziwię. Wyłączymy. Wsadzamy do pudełka. Zamówienie numer 5 jako jedyne już w sumie nam zostało. Mozzarella dodajemy. Pepperoni dodajemy. Szynkę tutaj mamy. Bardzo ładnie, to już mamy gotowe, więc to już wszystko możemy sobie pozamykać. Plaster chili sobie tutaj damy, schowamy. I tacę też mamy już czystą. To bym sobie wyczyścił, bo jest brudny. Mamy czas, tak jak mówię, mamy czas, więc ja tutaj sobie wyczyszczę po prostu, bo po co mają być takie brudne. Teraz musimy z bekon ugotować, więc bierzemy bekon. Gdzie jest bekon? Tu jest bekon, cyk. I czekamy, on ma być... A surowy? Bekon surowy, XD. Aha, bo w sumie on się upiecze. I co? Lecimy, skończone 47 dolarów. No w sumie dwie pizze, no to to było logiczne i co? I teraz już chyba mamy skończoną robotę, można zgasić światło. Siema babo! Ciasto do pizzy również do szafki. Potwierdź, dziękuję i jedziemy 400 metrów. Chyba zatankuję, wiecie? Ej, czemu mi... A dobra. Czekajcie, ile kosztuje tankowanie, jeśli można wiedzieć? O kurde. Za 50 zatankuję. To będzie chyba full. Ej, stój! Jezus. Nie wiedziałem, że... Ja myślałem, że spację mam trzymać i tyle, a to chodzi, że spacja, puszczam spację, zatrzymuję. Czekaj, jak tam się wjeżdża? Tędy. Okej, tu jest jakaś dzielnica przemysłowa, portowa, nie wiem. O Jezu, bo tu były belki! Wjechałbym w niej i oho. Dobra, ja to wszystko rozwalę. Tu pracownicy na zmianie sobie odpoczywają, zapraszam. Ja tu powinienem jakieś krzesełka im kupić, że sobie odpoczywali, a nie na kamieniu siedzą. Ale to trudno, trudno. Wyczyszczamy oczywiście blacik, tak jak zawsze. I zaczynamy. Już się schodzą tutaj pierwsi klienci z roboty. A tamci co, będą tak siedzieli? Mega. Czemu to się nazywa zamówienie numer 2? Aha. Bardzo ciekawie. Ale żem zwalił troszeczkę.
Z tym cięciem, trochę zmarnowana cebula, bo można było więcej kawałków zrobić. Pomidora czasem nie kroiłem? Nie, nie kroiłem, więc trzeba A nie, pomidor w lodówce chyba trzymam. Tak, pomidora w lodówce trzymam. Dobra, 4 kawałki nieźle, proszę bardzo. Plaster grzyba, okej, tu się nam już zwolni miejsce, bo grzyb jest skończony. I chili też tutaj mamy przygotowane. Proszę bardzo. Pierwsza pizza już na teraz skończona. Mam nadzieję, że mi się zamówienia nie pomylą, bo jest zamówienie numer 2 i zamówienie numer 1, a teraz robię jedynkę, co nie? Teraz jedynkę robię. Oby mi się to potem nie pomyliło, bo znienawidzę gościa. Znienawidzę gościa, któremu to robię. Ser mozzarella, okej. Jeden. Pepperoni nie mam, co nie? Pepperoni nie mam. Dobra, bo już jest gotowe, kolego, zastopujmy to. Ej, nie, nie, nie. Kolego, chciałem, żebyś to wyłączył, a nie żebyś mi całkowicie zastopował. Dwójeczka, tak, żebym nie pomylił, pamiętajcie, dobra, niepomylone, niepomylone, okej, lecimy dalej. Ej, dobra, mamy mnóstwo czasu, teraz mamy mnóstwo czasu, kolejna chrupiąca pizza! Nie wiem, czy powiedziałem dobrze, czy będę musiał wyblurować, nie wiem, co powiedziałem teraz. Mamy już skończone kolejne pizze, nie? Mamy już kolejne jedno zamówienie gotowe, czyli jedyneczkę. On ma teraz tutaj chrupiące ciasto, czyli mogę już kolejne robić. On chce frytki, bierzemy oleju nie ma, co nie? Nigdy nie pamiętam, jak się go nalewa. O, nalałem jakoś. Bierzemy frytki, wsadzamy, ile on chciał? Dwie. I obydwie tak samo długo, więc świetnie. Frytki tutaj szykujemy. Okej, jedne chciał usmażone, więc jedno już wyciągam. Druga leci dalej się tutaj grzać. Tu mamy już skończone. Cyk, cyk, cyk. Zamówienie numer 1, jak dobrze pamiętam. Tu jest jedynka. Tu jest jedynka, proszę bardzo, cyk. 46 dolarów. Paliwo już odrobione. Te mają być z majonezem. Mam nadzieję, że nic nie pomyliłem, raczej nic. Numer trójka, jak się nie mylę. Dobra, jakbym teraz pomylił akurat taką prostą rzecz, to bym chyba się złamał, nie? Bo szkoda frytek, dobra. Czwóreczka też frytki. Nie no, frytki. Ja lubię frytki robić, to jest najprostsza rzecz w tej robocie. Mi się podoba. Ketchup, majonez. Mega proste, mega proste, nie? Mi się wydaje, że jeszcze tak z 3 zlecenia, 4 zlecenia zdążę zrobić w te 2 minuty, mam nadzieję. To jest zamówienie numer 4, okej. Czwórka to. To. Oddajemy. Proszę bardzo, teraz piątka. Usmażone frytki, ser mozzarella, okej, idealnie została nam jedna mozzarella. Pudełeczko, oczywiście. Okej. Cyk. Cyk, wyłączamy, żeby nam się nie marnowało. Jak źle? Nie dodałem keczupu.
Ser mozzarella będzie trzeba dorobić. A nie, nie trzeba dorobić. Jeszcze nie trzeba. Bo jeszcze jedno zamówienie dostałem. Cebula, gdzie jest cebula? Tu jest cebula. Plaster pomidora. Robiłem pomidory. I grzybka. Grzybka. Nie ma grzybka, aha. Okej, plaster grzyba. On był ostatni. On ma być jakiej
That's the end of the day. I'm starting to feel like an expert.
Co jest? Czemu oni taką reakcję dziwną mieli? I nie pomylić zamówień. Najważniejsze. Jedno, drugie i tu na daleko trzecie. Robimy teraz to. Skupmy się na tym. Nic więcej, żebym tutaj nie pomylił czegoś, bo się załamię. Nie, nie wymieniajmy jakości, błagam. Jeszcze lecimy na tej jakości. Mnie to nie interesuje. Jeszcze na tej jakości trzeba dokończyć to zamówienie. Okej. Okej. Wszystko mu naraz podam, żeby nie musiał czekać. Usmażone frytki jedne, usmażone frytki drugie. Jedne mają być z ketchupem, cyk i majonezem, a te mają być z musztardą tylko. Kto lubi frytki z musztardą? Nie wiem, nigdy nie jadłem z musztardą. Zamówienie numer 7. Wszystko dobrze wykonane, nawet mi się tutaj nie pultaj. Cyk. I też dobrze zrobione. No i gotowe. Wymienię oczywiście olej. Bo trzeba olej wymienić, to schowamy, albo nie. Bo tu miałem wolne miejsce chyba, dobra. Gdzie co? Możesz przestać mówić nice. Dobra, to damy to, a tu schowamy pepperoni. Bo więcej tego jest, więc nie ma, żeby się marnowało. A tutaj damy plaster pomidora. Okej. Jeszcze jest szansa na to, żeby mieć jakieś kurde nowe zadanie. W sensie nową kuchnię, przepraszam.
Hi, Clara.
Mieliśmy w pierwszym odcinku amerykańską, w drugim odcinku mieliśmy kuchnię
Hey, kid, good news. A new device is available in the shop, and I have
What is it?
włoską, więc chcę jeszcze kolejne.
a rice cooker. Install it in your food truck and get some rest.
Gotowanie ryżu. Czyli, dobra.
All right, Clara. How mysterious of you.
Ryż albo jest indyjski, albo chiński, albo japoński.
It's either that or we both stay up till dawn.
Zainstaluj nowe urządzenie ryżowar. Mamy jakiś sprzęt do gotowania ryżu. XD, faktycznie. Mam jakiś, nie wiem co to jest nawet, jak to nazwać. Ale jest to, fajne miejsce na to jest, okej. Czy mogę coś tu jeszcze zupgrade'ować, bo mamy w miarę wysoki prestiż, więc ulepszyłbym chyba to. Zużycie paliwa nam się zmniejsza tutaj i mamy dwa ilości miejsc, przez co byśmy szybciej gotowali pizzę. Czy to jest naszym zdaniem dobra inwestycja? Nie wiem, ale na razie pójdźmy tam, gdzie oni nam każą. Oni nam każą półki. Dobra. Mnożnik świeżości super i ilość miejsc też rośnie, więc kupujemy.
So time to take a rest, just like Clara said.
To jest to, to są półki, okej. I odpocznij.
Hey, kid, looks like you've spread your name around town, don't you?
Czemu ona cały czas mnie wyzywa od kidów? O co jej chodzi, nie?
Hi, Clara.
Od pierwszego odcinka nazywam ją cały czas kidem.
Thanks. Took a lot of hard work.
Dobra, mamy jechać do dzielnicy azjatyckiej, wiem gdzie to jest, bo już to przypadkowo widziałem jak jechałem, w sensie przypadkowo, no przecież to wysokie jest jak nie wiem. Ale roller coastery, ale bym się na tym przejechał, nie? W luj. Dobra, jedziemy dalej.
Getting closer. Shop has to be near.
Zbliżam się, sklep musi być blisko.
Okay.
A nie, już jest blisko.
I'm about to meet a real kitchen star.
Czy ja serio mu będę wjeżdżał i biznes rozwalał?
Need to be calm.
<laughs> Nie no, stary. Podjeżdżam mu pod sklep i będę teraz klientów, stary, wyżerał. To byłby świetny plan, nie? Myślę, żeby się nie zdenerwował wcale.
Run the store and waste away in my home, and you have his face.
To wygląda jak skin w Valorancie i prezentacja tego skina, nie? Prezentacja kosy w Valorancie.
Wait, my...
Longer be with us, but here you stand, and I can see he was.
Czyli Hurricane przyjacielem naszego ojca. Fabularnie. Co tu się dzieje?
So, I'll teach you.
Ej, dobra, ta fabuła jest serio wkręcająca, naprawdę.
What a small world. I mean, thank you, Sensei.
Dziękuję, mistrzu.
Ha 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 ha! Sensei, you really are just like your father. Now, you need to buy products are extremely important for our...
Fajny ziomek, fajny ziomek. O, u niego kupujemy rzeczy, okej, super. Nic mi tu innego nie przemieściło się, tylko tak jak ja ustawiłem. Tylko te cztery rzeczy, których nie dokończyłem, mi się tak ustawiły. I tutaj coś nie pomieszał od innego, bo ja tylko to chciałem. Dobra, jedziemy. Podjedź do nowego miejsca sprzedaży dzielnicy azjatyckiej. Tutaj, okej. Młody człowieku, czy jesteś gotów zaakceptować nauki swojego mistrza?
Are you ready to accept your sensei's teachings?
Yes, Sensei.
No nie, będzie mi to coś gadał.
Then for the first step, put the rice into your new cooker.
W sensie super, ale będzie mnie to denerwowało mega. Wysuń szufladę z ryżowarem. Gdzie jest ryżowar? A, tu. Wysuń? Jak wysuń? Aha, no to nacisnąłem tak. Włóż ryż do ryżowaru. Bardzo bym chciał wiedzieć, gdzie jest ryżowar, nie? Koleżko. W sensie ten. Ryż. Pudełko na ryż, to jest to, co nie?
It's in.
Now you can switch it on with the red button.
Okay, the rice is cooking.
For the best quality rice, you need to cook it to the precise desired state. Right now, you can place the nori leaf on your assembly table.
Ugotuj ryż do porządnego stanu, czyli do miękkiego.
Put it on the leaf.
Pikantne nori na placie.
Got it. More haste, less speed.
A ja to pikantne nori gdzie dałem? O Pikantne nori na blacie, okej.
Or how you put it, prepare the sushi box. And for the last step.
What the fuck, przygotuj pudełko na sushi. Dobra, to jest pudełko. Ja pierdzielę, nigdy nie lubiłem sushi i jeszcze teraz będę musiał gotować w grze. Czy ta gra serio mnie nienawidzi? Nienawidzę sushi. A oni mi sushi dają. Nie no, za świetne, świetnie. Ale będzie przesrane. Ja dzisiaj już widzę, jak oblewam każde zadanie. Wasabi. Okej, mamy. Teraz tak, umieścić miękki ryż na nori. Czyli tak, mamy nori. Na nori umieszczamy miękki ryż.
Everything is ready.
Good.
To wygląda troszeczkę jak coś innego, ale mniejsza z tym.
Very good. Now take out the salmon from the fridge.
Nie umiem prawdopodobnie kroić jak on, ale kto by się tym przejmował. Nie wiem, jak się tą myszką steruje. No jak jeden? Pokroiłem na dwa, no ale scam. Dobra, scam totalny. Okej, i ja go nie muszę podgrzać? Normalnie, okej.
Salmon placed. What now?
Plaster awokado.
Now do the exact...
Okej, jedno awokado, drugie awokado.
Now,
Jak to rolować? Naciśnij E, aby rozpocząć minigrę, następnie ostrożnie poruszaj kołem myszy. Użyj przycisku S, aby wypełnić okrąg. Ale nie dałem wasabi chyba, nie wiem, może dałem. No, ale się dowiedziałem.
well, it's not the best roll. Let's see how many pieces you can make out of it.
Ale się dowiedziałem, nie?
Now, the cutting.
Wluj. Miałem nacisnąć albo koło myszy?
If you show proper timing, you will cut the entire roll.
Chodzi o scrolla.
Czyli to mam pokroić, rozumiem.
Remember that practice perfect.
O. Aha! Ło! Jezus, ale to jest posrane! Dobra, ale już na następny raz będę umiał, ale to i tak jest posrane, to nie zmienia faktu. Oby się na tym przynajmniej dobrze zarabiało, bo się popłaczę, nie? Dobra, masz, gościu. A nie, co sobie mam tu dawać? O, wiedziałem, że trzeba dać. Proszę bardzo. Co? Pokrój rolkę sushi na 5 części, jeśli ci nie wyjdzie, zrób nową rolkę. Od nowa?
Day 4.
Teraz liczby muszę przygotować.
Remember that practice makes perfect.
Wow, amazing.
The good news is that those were the hard parts, young man.
Udało mi się! Nie, dobra, mamy to chyba.
Just arrange the cut sushi into the box.
Halo? Halo? Jak? Co jest? Jak to złe opakowanie?
I think there's one more thing to add.
Aha! Czyli nie mogę dać do nowego, tylko do tego.
Yes, you are right. Pick up some wasabi and add it to the sushi box.
Aha! No teraz mi mówisz.
It has a special slot.
Dobra, to jest totalna tragedia. Totalna tragedia. Robiłem to nie wiem ile minut, ale to jest totalna tragedia. Jeszcze gówno się z tego tak naprawdę zarabia.
Here's your order. Enjoy.
Ja już mam dość generalnie.
Thank you, Sensei.
Ja bardzo bym chciał, nie wiem.
That was brilliant. I had no idea that I was capable of doing such things.
Nie przyjeżdżam tu nigdy do tej dzielnicy, nie?
Just
Your father said the
Przechodzę ten
about
same thing.
poradnik i kończę. Bo teraz każdy będzie to zamawiał, a nawet nie umiem.
Let's see if you can show consistency as he did.
Ile minut muszę pracować? Proszę. Daj mi 3 minuty.
Serve various or different ordered closes.
Ile minut? 8? Pozdrawiam, jeszcze dwa zamówił jakiś. Plaster łososia. Awokado 1, awokado 2. Ładnie. Plaster chili. Szkoda mi chili na to gówno. Nawet nie mam chyba. Nawet nie mam gotowego i mi się nie chce robić. <sighs> To jest, widzę, totalna porażka, naprawdę. Osoba, która wymyśliła tą kuchnię, to jej nie lubię, nie? Ta kuchnia jest tak tragiczna. Co to kurde jest? Jakaś osinka czy cosik. Dobra, masz to sianko jakieś, stary. A to pokroić jeszcze trzeba? Kurde, oczywiście, że tak. A to jak się kurde myśli? Tym? Tym? O, tym. Aha, za mocno zrolowałem. Aha, już teraz rozumiem, o co chodzi. Liczby przygotować. To liczby przygotować? Dobra, jak wyszło za mało, to i tak mu dam za mało, mam wywalone w niego. Ej, w mnie ciekawe, czy ten chłop się przyczepi do tego, że mu dałem tego. Że mu dałem za mało tego. Niech się Ile? Nie no, w miarę to się opłaca, ale to nie zmienia faktu, że bardzo mnie to irytuje i jest to denerwujące. Plaster łososia, awokado, awokado, mam wszystko mam, dobra. Łosoś, gdzie jest łosoś? Tu jest łosoś. Awokado. Okej. Pierwszy raz dobrze chyba zrolowałem, nie wierzę, nie?
Ale nie wiem, jakim cudem mi jeszcze dobrze się to pokroiło. Szczerze nawet nie wiem, czy dobry przycisk nacisnąłem, ale skoro gra mi to uznała, więc walić. Numer 3, proszę bardzo. Dobra, on przynajmniej nie narzeka. Dobry klient. Co ja wziąłem? Tuńczyka. Czyli to ma być to. Ale nie wiem, ale wiem, że trzeba wziąć podstawowe nori. Nie, najpierw gotować. Po gotowaniu podstawowe nori. Po podstawowym nori może bym to wytarł w końcu, bo jest brudny totalnie. A czemu się nie gotujesz? Nie, naprawdę nienawidzę osób, które zamawiają po dwa. Nie dość, że to jest takie gówno i mi się tego nie chce gotować, bo mnie to denerwuje, to jeszcze oni nie, dobijają mnie. On chce tylko takie, nie? Ugotowany ryż. Okej, czyli jego wyjmujemy już. Cyk, dajemy tuńczyka, sianko i soję obok chyba, nie? Ta, obok. Obok się daje. Okej, bardzo ładnie zrolowane. Ej, dobra, to dosyć łatwo i szybko mi poszło, ale to nie... Tylko dlatego, ej, widzowie, mi to idzie, jak się skupiam. Jak mówię, to mi nie idzie, nie? Dlatego teraz nic nie powiedziałem, udało mi się bardzo ładnie. To jeszcze soję dodajemy, rozumiem, nie? Dodaliśmy. Ej, ładnie to wygląda. Nie wiem, nigdy nie jadłem chyba soi w ogóle, tak a propos. Nikt nie pytał. No ale czemu to tak dziwnie wychodzi? Nie, się pokroiło. Co jest z tą myszką? Że lecę na dół, leci mi do góry, daj...
Good. Now it's time to...
Dobra, bo mi się ryż jeszcze spalił, ty. No wiedziałem, że jeszcze jedno zamówienie mi dojdzie, przecież to było logiczne. Ja pierdzielę. Trzeba pokroić jeszcze tuńczyka. Bo czemu by nie? I coraz szybciej mi to wychodzi, tak a propos. Użyłem już 5 awokad. No jakieś totalne gówno. No coraz szybciej! Cieszę się bardzo, że mi tak to szybko idzie, naprawdę. Jestem zaszczycony. Jak źle! Co źle zrobiłem? Bo co, ryżowar był niewyczyszczony od szczotki? Czy od czego? Czy o co chodzi? Czy masz problem? Bo co? Bo co? Nie, fajny jest ten mistrz, bardzo wychillowany, ale za tą kuchnię to rozwali mnie coś. To jest takie ścierwo. Jakieś surimi jeszcze mi każą robić. Surimi. Jakieś surimi, co to kurde jest w ogóle? Na dwa kawałki wali mnie to. Ja więcej nie potrzebuję kawałków.
Wywalę je do śmieci potem i tak, bo... Przecież po co ja tyle kawałków robię, skoro ja i tak muszę je wywalić do śmieci, bo mi się już skończy, nie ma miejsca. XD. Dobra, gotowe, miękki ryż, cyk, surimi raz, surimi dwa, kanpyjo jeszcze jakieś, kanpyjo. Co to jest kanpyjo, tak poza tym, od tego zacznijmy. Wal się z tym blatem! Aha, spacja, bym sobie pomylił przyciski i stałem jak debil. Zostało mi 40 sekund, chyba pierwszy raz mam tak mało czasu. Nie licząc tego, co w ogóle nie zrobiłem, bo nie wiedziałem, że można po czasie oddać. Masz, ale jeszcze ci nie oddaję, bo chcę to posprzątać, gówno.
Fine work. Come back to my shop.
Na test, aby sensei twoją robotę ocenił? Świetnie, nie? Jeszcze tego mi trzeba, żeby się z nim widzieć, nie? Naprawdę nie wiem, jak to się stało, że tutaj trafiłem. Nie mnie oceni na najbardziej gównianie. Bardzo bym prosił, bo nie chcę, żebym mu pomagał kiedyś, bo ja nie umiem. On kroi to w sekundę, nie?
Young man, just watching you made me feel alive in the kitchen exceeded my expectations.
Nie no, spełniłem i przekroczyłem jego oczekiwania.
My pleasure.
Świetnie.
Now that I'm sure, allow me to give you one gift.
Prezent? Jaki prezent?
Oh, what is it?
Hajs, proszę.
A unique Santoku knife from a Japanese steel.
Unikatowy nóż.
It was made in Okinawa by the old master Hattori. I've made sure to keep it as sharp as I can.
Stary, ja tu się staram, denerwuję się w tej kuchni i wszystko.
Wow.
A ty zamiast hajsu daj mi k***a nóż.
In truth, I had considered giving the knife to your fortune gave me a second chit.
Świetnie.
Thank you, Sensei. I don't know how I'll pay you back.
As any student pays their sensei back, continue to hone the skills I taught you.
Ja pierdzielę.
Do everything in your power.
Dojechaliśmy już do generalnie domku, no i co, myślę, że już można na tym zakończyć, no. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeśli tak, zostawcie oczywiście łapeczkę do góry. Kto nowy na tym kanale, subik z dzwoneczkiem warto. Widzimy się w kolejnym odcinku lub streamku. No i tyle. Fajnie, że dzisiaj się nauczyliśmy generalnie kolejnej kuchni. Mam nadzieję, że jest jeszcze jedna jakaś kuchnia, jeśli jest, to mam nadzieję, że będzie o wiele lepsza, bo ta azjatycka, co mnie dzisiaj rozwaliła. Ale teraz nie narzekam na to, że nie umiałem, tylko narzekam na to, jak to jest tak dziwnie zrobione. Ale nie jest taka zła, no nic, mniejsza z tym. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć, cześć.